Cześć.
Cześć. W dzisiejszym odcinku chcieliśmy Wam pokazać, jak wygląda sytuacja na Wybrzeżu Egejskim Turcji. Czy jeszcze warto tu przyjechać w tym roku, w tym momencie? Dzisiaj jest 24 września i już Wam pokazujemy i opowiadamy.
Tak. Ogólnie według mnie jest fajnie, jest dużo słońca, także jest na pewno przyjemnie, ale tak jak widać za mną są fale, także jest wiatr. Woda jest już trochę chłodniejsza. Można do niej wejść, można się pokąpać, jak widać pełno ludzi jest tutaj w morzu, także się kąpią. My też się dzisiaj kąpaliśmy, jest super. Jednak to nie jest to samo, co w czerwcu, trzeba pamiętać, czy w lipcu, czy w sierpniu.
Teraz było też takie tydzień chłodniejsze. Mierzyłem wodę, będziecie mogli sobie zobaczyć film z pomiaru temperatury, ale podpowiem, że ma 23 stopnie. Teraz przez tydzień ma być już około 30, także super jeszcze pogoda, więc moim zdaniem warto jeszcze w tym momencie przyjechać, natomiast monitorujcie to, jaka jest pogoda, no i baseny też już będą chłodne na pewno, więc
Tak, by się to wszystko wychłodziło trochę przez ten czas, jak były te burze.
tak, więc morze ma 23 stopnie, no jeszcze kąpaliśmy się, jeszcze spoko, dużo ludzi się kąpie, więc, ale jeżeli dla was to już jest za zimno, no to weźcie to pod uwagę i raczej wtedy myślcie o Riwierze Tureckiej, nie? A nie tutaj o Egejskim, bo tu już dużo cieplej raczej nie będzie. Może się troszkę jeszcze z powrotem nagrzać, ale już dużo, dużo, dużo cieplej nie będzie.
Ale ogólnie na plaży się siedzi przyjemnie, bo mimo że jest słońce, bo słońce jest mocne, jest duży wiaterek i się przyjemnie siedzi nawet bez parasola, bo jest fajny wiaterek. No dziękuję bardzo. Kwiatuszki rosną, jest ładnie. <laughs> Woda jest cały czas przyjemna. Jest też trochę mniej ludzi, ale nadal ludzi jest dużo, więc na mieście też ci ludzie są. Nie to, że jest pusto zupełnie, ale już nie ma jakichś takich ogromnych tłumów.
Tak. Tak, to zachęcamy was do obejrzenia innych naszych filmów tutaj z pobytu w Kuşadası. Właśnie pokazujemy, jak to wygląda sytuacja na mieście.
Wieczorem.
Wieczorny spacer, który odbyliśmy, jakaś tam z restauracji film zobaczycie, więc ogólnie, ale jest też dużo lokalsów. Od razu też właśnie powiem, że bardzo dużo jest lokalsów, nie tylko to są turyści, więc ale na pewno to jest dużo spokojniej niż w sezonie. Także podsumowując, są majrany, Czesio mówi, tak.
Tak, są ajrany.
<laughs>
Dobrze.
Podsumowując, naszym zdaniem jeszcze teraz warto przyjechać.
Dobrze, co jeszcze byś chciał powiedzieć?
Są palmy.
<laughs> Podsumowując, naszym zdaniem jeszcze teraz warto przyjechać, natomiast monitorujcie prognozy pogody, bo jak byliśmy 4 lata temu w tym podobnym okresie, to przyszedł orkan i już było po prostu zimno, nieprzyjemnie wiało. Także monitorujcie to pogodę, jeżeli będzie się pogarszać, to już wybierajcie raczej w październiku Riwierę, ale
No tak.
Jeżeli...
Wychodzi na to, że przez najbliższy tydzień, czyli do około 5 października powinno być około 30 stopni, czyli super pogoda jeszcze.
Dobrze, tak, jeżeli macie do wyboru w podobnej klasy hotel, podobna cena i się zastanawiacie, no to ja bym brała Rivierę w tym momencie na przykład.
Tak, no dokładnie. Dobra, fajnie.
Ale to też jest fajnie, to też jest fajnie, także można przyjeżdżać.
Dzięki, że oglądaliście. Zapraszamy na nasze inne filmy i będziemy wdzięczni za łapki w górę, kliknięcie przycisku subskrybuj i dzwoneczka. Trzymajcie się, cześć, hej, miłego dnia.
Cześć.